Cześć, nazywam się Kinga, jestem dietetyczką. Dzisiaj mam dla Was przepis na makaron z sosem brokułowym z dodatkiem czarnej soczewicy. Jest to przepis roślinny i dla tych, którzy chcą uskuteczniać profilaktykę antynowotworową i w ogóle wszystkich chorób cywilizacyjnych. Pierwszym krokiem do zrobienia sosu jest podsmażenie cebulki z całą zieloną papryką. Kolejno myję brokuła i rozdzielam na różyczki, później drobno siekam. Do papryki i cebuli dodaję pokrojonego brokuła i całość zaleję wodą. Dodam dynię do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Dodaję dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę i przyprawy. Resztę przypraw Wam napiszę w opisie albo gdzieś tutaj z boku. Dodałam m.in. kmin rzymski, przyprawę do ziemniaków, bo ją bardzo lubię, i trochę takiej mieszanki przyprawowej biryani masala. Możecie dodać tikka masala lub takich, jakie macie i takich ziół, jakie lubicie. W międzyczasie włączamy do gotowania soczewicę. Ja używam czarnej soczewicy beluga. Możecie użyć zielonej, jeżeli taką macie. Ja tutaj gotuję 70 gramów. Przełożyłam danie do miski i blenduję. Teraz jest dobry moment, żeby dosmakować sos. Ja uważam, że mój dodatek masła jest trochę słodkawy, więc dodaję płatków chili. Pamiętajcie o tym, żeby w międzyczasie ugotować makaron. Ja akurat ugotowałam pszenne muszelki, bo takie miałam, ale najlepiej jakbyście użyli pełnoziarnistego. Patelnię z sosem dodaję czarną soczewicę i mieszam. Upieczone 200 gram dyni kroję w kostkę. Tak prezentuje się potrawa. Na makaron wyłożyłam sos brokułowo-soczewicowy. Wierzch posypałam pieczoną dynią i całość posypałam czarnuszką i sezamem.